Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Opel Astra H w wersji G T C wyposażoną w szesnastozaworową jednostkę jeden osiem ECOTEC o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent Alba. Kolejno w komorze silnika widzimy zespół wtrysku gazu B R C, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, centralę sterującą, filtr fazy lotnej oraz reduktor Genius M B. Samochód dodatkowo został wyposażony w system ochrony gniazd zaworów głowicy, tak zwaną lubryfikację z elektroniką sterującą niemieckiej firmy Valve Protector. Przełącznik wyboru paliwa benzyna-gaz na życzenie właściciela umieszczony został pod dźwignią hamulca ręcznego. Obok widzimy diodę sygnalizującą minimalny stan płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu siedmiu litrów, średnicy sześćset trzydzieści, wysokości dwustu czterech milimetrów. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Opel Astra H G T C z instalacją gazową B R C.